Listopada.
Zrobiliśmy sobie dwa live'y. Nie wypominajcie kurwa komuś, nie wiem, pracy czy życia. Ledwo kurwa coś się wprowadziliśmy, rozjebany wszystko. No jak, jak mamy szukać pracy w takim życiu naszym?
Cezary Szymendera wpłacił trzy złote.
No, wyobrażacie sobie jutro, że idziemy do urzędu pracy, normalnie pracy szukamy?
Gosia wszystkiego najlepszego. Pomyślności żartowałem, ty jebana, a ty ruda szmato zdychaj przyprzyruchała Sitera kolejnego bierzesz, pierdol się.
Jak my takie życie prowadzimy? Nikt takiego życia w Polsce kurwa nie prowadzi jak my. To gdzie wy tutaj widzicie pracę osiem godzin, ty? No ja nie wiem, widzowie, no to zobacz, no przyjedźcie, zobaczymy, czy to jest takie łatwe. Nagrajcie dzień z Magicalem, to ja wam pokażę, jak mój dzień wygląda.
Gratuluję pomysłowości prezentu ruda, nie mogłaś z Danielem pójść i wpłacił trzy złote, kupić pożądany prezent albo faktycznie torebkę, tylko musiałaś oddawać swoją?
No nikt nie jest takim menelem, no ja jestem takim menelem i ja z tego żyję i to jest moje kurwa... Moje spełnienie totalne i chuj.
I tak wszyscy wiemy, że jesteś jego utrzymanka.
Kocham być menelem, jeżeli to, co robię, znaczy być menelem, nie żałuję tego, kocham to i tyle.
Oj kurwa, muszę ja wyjechać.
No i niestety, to są moje problemy, no i ja się muszę z tym zmierzyć.
Mateusz z Zielonego Ronda wpłacił trzy złote. Cześć Daniel, takie nietypowe pytanie, byłaby szansa umówić się z panią Gosia, zawsze chciałem
No i muszę to jakoś ogarnąć, no i tyle, no.
Więc również zapraszamy serdecznie do subskrybowania naszego kanału i klikania dzwoneczka.